Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich trudnych spraw. Jedzie sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam, od lat, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się.
Ze mną w tej chwili nowy, polski założony zespół Polband. Panowie, witam was serdecznie. Czy moglibyście się dla nas przedstawić?
Romek.
Rafał.
Janusz.
Brian.
Łukasz.
I co możecie nam powiedzieć o waszym zespole? Jak to się stało, że ten zespół był założony? Kto wpadł na ten pomysł? Co to oznacza Polband?
Polband, jak sama nazwa wskazuje, jest to polski zespół po prostu.
Ja miałem osobny zespół, każdy z nas ma osobny zespół. Łukasz założył Aquarius, ja po prostu miałem dość grania z dyskietek i tak dalej, postanowiłem też założyć zespół. No ale usłyszałem o Łukaszu, okazało się, że jest znakomity muzyk, no i kilku jeszcze innych po drodze muzyków spotkałem, więc postanowiliśmy się trochę razem pobawić tą muzyką.
Każdy z nas praktycznie jest w innym zespole i chcielibyśmy zademonstrować tym, co tutaj prezentujemy, co tutaj widzicie, to, że mamy dosyć dyskietek i po prostu udawania, udawania na żywca tego, co się dzieje w naszym po prostu rynku muzycznym, z czego nie jesteśmy zadowoleni, aczkolwiek nawet ubolewamy na ten temat bardzo, bardzo.
Waszym zdaniem, czym się wyróżnia wasz zespół od innych polskich zespołów w środowisku?
No, do tym na przykład, że, że bawimy się tym, co robimy. Bawimy się tym, co robimy, spróbujemy, nie wiem, pokazać nasze umiejętności, to, co umiemy dotychczas i to przedstawiamy po prostu.
Brian, you speak English, right? I just want to ask you a couple of questions. How did you come about joining the band? When did that start?
Um, that's a good question. Actually, Lucas got me into this.
So you, you give him all the credit? And um, what do you like about music and being in this band?
I just love to play music.
Thank you very much. Panowie, dziękuję bardzo.
Pomieszaj tam mocno. Tak. No i teraz je wylej. Bardzo Ci dziękuję. E, proszę Państwa, więc jest to los P N A. Ostatnie cztery cyfry dziewięć siedem osiem pięć. Ktoś ma numer, że to jest Wanda Grzyb. Okej. I znowu poprosimy, poprosimy najpierw panią, może wyciągnie pierwszy numer. Okej. Teraz są kupony białe. To są kupony, które są z Kongresu Polonii Amerykańskiej, które Państwo w naszym, przy naszym stoisku zmienili z biletu na właśnie te numery. Ostatnie cztery numery. pięć, sześć, cztery, trzy. Okej, pokaż numer. Proszę Cię bardzo, pokaż numer. Sprawdzimy. Już niech Pan jedzie, ja to przeczytam. Jeszcze Pan siądzie. Chwileczkę. To jest wygrana Sony D V D. Okej, chodź tu, chodź tu. Pokaż tu, to stań sobie tutaj, zrobię ci zdjęcie. I
A, dzień dobry wszyscy, ja jestem Mateusz Palekuła z, New, z New Britain, Connecticut. Przyjechałem dzisiaj na wspaniały, wspaniały dzień Lake Compounds i popatrz, co wygrałem.
brawo, brawo. <laughs> Okej, teraz poprosimy jedną dziewczynkę tutaj. Chodź. Dziękuję. Następny numer jest pięćdziesiąt sześć siedem zero. Bardzo. Już jest. Okej. Pokaż ten numer. Jak się nazywa? Jak? Nazwisko. Tutaj Damian Baranowski. Skąd? Z New Britain. Proszę bardzo. Brawo. Chodź telewizor. Gratulujemy. pięć, siedem, trzy, dwa. pięć, siedem, trzy, dwa. A, No, wiecie Państwo? No, tak jest, zgadza się, pięć, siedem, trzy, dwa. Proszę bardzo, Wadziu, to jest, to są hotele w Polsce, w Warszawie lub w Krakowie, dwie nocy dla dwóch osób, także nie możesz jechać sama. Gratulujemy. O, tu zdjęcie ładne, o tak. Proszę bardzo. Okej, to jest pani Wanda Grzyb. Jeśli macie jakichś znajomych, którzy nie wykorzystali tego biletu na dzień dzisiejszy lub wczorajszy, można za dopłatą sześciu dolarów przyjść kiedykolwiek do parku, pokazać ten bilet, dopłacić sześć dolarów i wejść.